Witam, Łukaszu, witam. Proszę jeszcze raz się przedstaw, bo ja zanim przeszedłem na tą częstotliwość, to załączyłem telefon do nagrywania, bo nagrywam tą łączność.
Ja tutaj nadaję z dużego mobila, jestem tutaj w Strasburgu, bardzo ładnie tutaj cię słychać. Kołobrzeg, jesteś tam?
Jestem, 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 tylko że mi odpływasz i nie wiedziałem, kiedy skończyłeś nadawać. Ja się przedstawię, moje imię Tomasz, 161 Oskar Bravo 020, stacja mobilna, mały mobilek, Prezydent Lincoln, do tego mikrofon Pan DM432 Mike Tango, antena Prezydent Dachu, 30 whisky. Proszę, proszę, mikrofon dla Ciebie i jeśli posiadasz znak, to się przedstaw, no i również imieniem.
Łukasz, no ja tutaj nie, wcześniej wspominałem z mobila, nadaję z Inteka HR 5500, antena taka króciutka, bo to na dachu zamontowałem dwumetrową, nie mam gdzie teraz założyć za bardzo, bo nowym autem jeżdżę. W każdym bądź razie z ręki tutaj mikrofon.
Prosiłbym jeszcze o imię. No niestety, niestety, nie odbieram Cię, pływa to strasznie, wiesz, mobil to jest ciężko.